Witam, witam wszystkich. Dojechałem na pasiekę, wielką pasiekę. A pierwsze chciałem podziękować za oglądalność, za, za to, że mnie oglądacie, za to, że dajecie zawsze miłe słowo, za subskrypcje, które wszystkie zostawiliście. Bardzo mnie to cieszy i bardzo motywuje do dalszej pracy i do dalszego pokazywania tego, co, co robię, jako amatora totalnego. I tak pokrótce na, po pierwszych takich oględzinach tylko po przyjeździe, bo jutro będę raczej robił przeglądy. Tutaj mamy ul z odkładem. Pszczoły coś tam latają. Yy, patrzyłem od góry, żyją całe i zdrowe. Zobaczymy, czy się matka unasieniła, czy nie. Czy jest matka w ogóle. Musimy to sprawdzić, ale to sprawdzę już jutro, bo dzisiaj to już jest prawie osiemnasta, to sobie daruję. Drugi ul z tymi złami, z tymi pszczołami, które składały sprzeciw totalny przed przeglądem. Też pracuje. Też ich jest dość sporo. Coś noszą, coś latają. Też jutro sprawdzimy, co tam u nich słychać. Niestety rój żaden się nie pojawił. Gdzieś chyba został przechwycony. Bo to, co pokazywałem krótki filmik, że wchodzi nam, że wchodzi rój do ula. Niestety nie doleciał ten rój. Czyli ule mam trzy puste w tym momencie. O, czekajcie, może tak, o, bo lepiej widać. Mam trzy ule puste. No i zobaczymy. Jutro zaczynam przeglądy. Jutro też jadę do wujka, który mi e, zadał tego bakstyla, jeżeli chodzi o pszczoły. Mojemu znowu przyszły trzy roje. Będziemy szukać matek. Może się uda coś nagrać też z tego szukania matek. Może się uda je też poznaczyć. Zobaczymy. Jak coś, to zapraszam na następne filmy. Myślę, że się może jutro to nie, ale w niedzielę, poniedziałek się powinny następne pojawić. Dzięki za oglądanie jeszcze raz. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się.